Moi drodzy, Hitler uznał, że Żydzi są winni wszelkiemu złu, które spadło na Niemców, na Europę, na cały świat. Nie ma dobrych, złych, bo się ktoś urodził Niemcem, to jest zły, a Polakiem to dobry. Wszędzie są, tak jak ja to mówię po wojskowemu, ludzie porządni i wszędzie są skurwysyny. Dziękuję.